Mama! Ooh. Carry on, carry on. Świat zwierząt, świat zwierząt. Uuu. szóstego sierpnia, szóstego sierpnia. Środa, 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 środa. Świat zwierząt, zwierzątka. Co na środę, moi kochani? Uuu, ale nam sprawy przyspieszą. Antylopa, kochani, jedyneczka, życie nabiera tempa. Kariera, <clears throat> finanse, biznes, ale co? No właśnie. Mercury. Freddie Mercury w tle. No tak. Bo w życiu chodzi o to, żeby była pasja, żeby było przyjemnie, ale żeby to było ustawione w taki, jak to, jak to powiedzieć, jak to nazwać, Bra- zabrakło mi słowa. W taki usystematyzowany system. To ma mieć ład, porządek, to ma mieć ręce i nogi, to ma mieć górę i dół, prawo, lewo, na boki, bo mamy współrzędne we wszechświecie, które w ten sposób funkcjonują. Znaczy my na tej ziemi tak funkcjonujemy. I jeśli chcecie, żeby to się udało, bo ta antylopa, ona, no ona nie pofrunie, ona musi tymi kopytami, kop, <laughs> tymi kopytami odbijać się od ziemi. Jak ta ziemia będzie grząska, nie będzie solidna, twarda, no to przecież ona będzie się zapadać, będzie wymachiwać tymi kopytami w powietrzu, a drogi nie pokona. To musi być grunt ugruntowany, stabilny, solidny, twardy. Czyli mama! Macie tutaj zrobioną robotę ze swoimi mamuśkami. Jak tam z pępowinką? Odcięta, nieodcięta? Jak tam mama zaakceptowana, przyjęta, energia żeńska w rodzie? No tutaj trzeba zrobić porządek, moi kochani. Tak, tak, porządek, absolutnie. Bo ta ziemia, na niej trzeba stanąć. Ona ma być wsparciem. Ona ma być przestrzenią grun- gruntu, na którym my będziemy no właśnie galopować w tym i w pieniądzach, i w biznesie, i w tym, co kochamy. No bo ta ziemia też, jak jest żyzna ziemia, to nam da piękne plony i będziemy mieć piękny, pełen cudowności, wspaniały ogród, rozkwit, rozwój, szczęście, kolorowo, radośnie, pięknie. Prawda? Prawda? Zgadzacie się ze mną? Napiszcie w komentarzu, że prawda, tak jest. Mama! No to jak już mamy tą maminkę ustawioną, to słuchajcie, życie nabiera tempa. No bo najpierw mama, a potem tata. No tata, życie, systemowo, ruch, działanie, mm, pieniądze. No i słuchajcie. Impet, z jakim duch antylopy wkracza w twoje życie, stanowi przypomnienie, że twój osobisty rozwój jako potężnego współtwórcy właśnie przyspieszył. Pięknie. Wiadomość jest jednoznaczna. Czas się ruszyć, ustawić intencje, środa, środa, i podjąć działanie w celu urzeczywistnienia swoich marzeń. Urzeczywistnienia, zrealizowania. Urealnijcie to, kochani. Postawcie sobie wizję, a potem działać, działać i robić i wykonać. Niech to się dzieje, niech to się wdraża w materię. Możesz mieć bardzo intensywne odczucia, a przy tym ważne jest, byś dobrze wykorzystał teraz tę energię. Jeśli opracowałeś, opracowałaś plan swojej kariery czy zdobycia sporych pieniędzy, zacznij go wdrażać w życie. Tak. To, i to nie chodzi o pieniądze nawet, to chodzi o po prostu właściwą wymianę w relacji ze światem. Pieniądze są po prostu najprostszym, najbardziej uczciwym z, z tych wymian, no po prostu mm, barterem, tak, tak, takim no, nośnikiem tej, tej energii po prostu. Jeśli pytasz o związek, wykonaj pierwszy krok. Mm. Wiedz, że intencje, jakie uruchomiłeś, uruchomiłaś, zaczynają się właśnie materializować z niezwykłą szybkością. Więc zachowaj czujność i nie zostawaj w tyle. Gdy antylopa woła, byś się pospieszył, robi się naprawdę ciekawie. Moi kochani, antylopa i gnamy. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie, dbajcie o swoje biznesy, o swoje, o swoje interesy i no co? Bo po to to wszystko jest, żeby być szczęśliwym. Po prostu. Mama! <laughs> Ta, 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 ta! Pa, pa!